Mamo, co ty robisz? Kiedy wróciliśmy z zakupów, zobaczyliśmy firmę przeprowadzkową zaparkowaną przed naszym domem i domem moich teściów. Teściowa spojrzała na mnie ze zdziwieniem i kontynuowała wydawanie poleceń pracownikom przeprowadzki. Jesteście. Proszę, nie wchodź do czyjegoś domu bez pozwolenia. Jesteś bezczelny. Otwórz szybko drzwi. Mój teść powiedział to i sięgnął po moją torbę. Przytuliłam torbę i odsunęłam się. Widząc to, moja teściowa zaśmiała się szyderczo i mówiła dalej. Obcy powinni szybko wychodzić, haha. Na słowa teściowej byłam tak oszołomiona, że nie byłam w stanie nic odpowiedzieć. Jednak słysząc to, Robert był wyraźnie wstrząśnięty i drżał. Mamo, nie wiesz. Co? W tym momencie pomyślałam, że to właściwy moment, aby powiedzieć prawdę. Zdeterminowana. Postanowiłam skonfrontować moją krzyczącą teściową z prawdą. Nazywam się Giną Anderson. Mam czterdzieści osiem lat i prowadzę agencję ubezpieczeniową. Firmę założył mój ojciec, a ja ją przejęłam. Ponieważ jestem surowa i skrupulatna, praca polegająca na dostosowywaniu ubezpieczeń do potrzeb klientów była dla mnie idealna. Mam dobre relacje z wieloletnimi klientami z czasów, gdy mój ojciec prowadził firmę i na szczęście biznes ma się dobrze. Mojego męża Roberta poznałam w pracy, gdy miałam trzydzieści lat. Długoletni klient mojego ojca przedstawił go mnie, co zaowocowało zaproszeniem do kawiarni. Tak to się wszystko zaczęło. Robert był dwa lata starszy ode mnie, bardzo spokojny i dostojny. Niedawno zerwał z wieloletnią dziewczyną, która go zdradzała. Po krótkiej rozmowie od razu przypadliśmy sobie do gustu i wymieniliśmy się kontaktami. Wkrótce potem zaczęliśmy się spotykać. W tym czasie moja mama była chora i chcąc spełnić swoje marzenie o zobaczeniu mnie w sukni ślubnej, aktywnie szukałam małżeństwa. Tymczasem Robertowi nie spieszyło się do małżeństwa. Niemniej jednak uszanował moje życzenia i sześć miesięcy po tym, jak się poznaliśmy, oświadczył mi się. Ze łzami radości wyraziłam mu swoją wdzięczność. Dziękuję. Nie mogę się doczekać naszego wspólnego życia. Następnie szybko oddaliśmy szacunek obu rodzinom i zorganizowaliśmy ceremonię ślubną tylko dla rodziny. Moja mama była bardzo szczęśliwa, widząc mnie w sukni ślubnej. W następnym miesiącu odeszła po cichu. To dzięki Robertowi mogłam spełnić ostatnie życzenie mojej mamy. Pamiętając, jak Robert wspierał mnie nawet na pogrzebie matki, postanowiłam pielęgnować go do końca życia. Nawet po pięciu latach małżeństwa nie mieliśmy dzieci. Myśleliśmy o dzieciach jako darze od Boga i nie spieszyliśmy się, ale to moi teściowie interweniowali.
Stało się to podczas świąt Bożego Narodzenia. Początkowo Robert był niechętny tej wizycie, ale kiedy moja teściowa skontaktowała się ze mną, pytając, dlaczego nie przyjechaliście? Nie mieliśmy wyboru, musieliśmy jechać. Nadal nie ma dziecka. Kiedy pokażesz nam wnuka? Mamo, postanowiliśmy się nie spieszyć. Jeśli to ma być tematem dyskusji, to wychodzimy. Rozumiem to, ale może problem leży po stronie Ginny. Nie obrażaj jej. Przykro mi, giną, wyjeżdżamy. Mieliśmy przyjechać na święta, ale przy wejściu rozmowa nagle zeszła na wnuki i Robert szybko zabrał mnie z tej sceny. To ja go namówiłam, żeby ze mną pojechał. Jednak gdy tylko wróciliśmy do samochodu, Robert przeprosił mnie. Naprawdę przepraszam, że przez to przechodzisz. Nic mi nie jest, Robert. Po prostu czuję się źle, że przeżywasz ciężkie chwile. Nie mam nic przeciwko. W końcu to moi rodzice. Ale teraz jesteś moją rodziną. Jeśli cię skrzywdzą, jestem gotowa zerwać z nimi więzi, nawet jeśli są moimi rodzicami. Ale w porządku. Tak naprawdę dystansuję się od nich, odkąd stałem się dorosły. Gdy Robert mówił, na jego twarzy pojawił się wyraz samotności, a ja mogłam jedynie odpowiedzieć prostym tak. Później Robert starał się utrzymać dystans między mną a swoimi rodzicami i zdecydowaliśmy się przeprowadzić. Było wiele telefonów z prośbą o nasz adres. Ale Robert ignorował je wszystkie. Przez około trzynaście lat udawało mi się żyć bez widywania teściów, z wyjątkiem wesel i pogrzebów. Kiedy skończyłam czterdzieści lat, moi teściowie rzadko wspominali o wnukach, a ja poczułam ulgę. Jednak pewnego dnia, pozornie z powodu wycieku informacji, moi teściowie pojawili się w naszym domu. Tak się złożyło, że Robert był akurat z kolegą, a wiedząc, że jestem sama, teściowie siłą weszli do domu i zaczęli go oglądać. Ojej, w twoim wieku oboje nadal śpicie w jednym łóżku. To raczej nieprzyzwoite. Robert nie będzie zadowolony z bielizny, którą znalazłam w tej pralni. Ignorując moją niezadowoloną minę, teściowie dalej grzebali w pokoju. Zjedli nawet jedzenie, które przechowywaliśmy i narzekali, grzebiąc w naszych szufladach. To dlatego nie masz wnuków. No cóż, kochanie, jeszcze za wcześnie, żeby się poddawać. Mówiąc to, moi teściowie wyciągnęli z torby pomiętą gazetę i podali mi ją. Artykuł był o kobiecie, która została matką w wieku sześćdziesięciu lat. Zdając sobie sprawę z ich intencji, poczułam dreszcz przebiegający mi po kręgosłupie. Może do tej pory byliśmy zbyt pobłażliwi. Są ludzie, którzy mają dzieci w twoim wieku, wiesz? Może wprowadzisz się do nas, wróciłam.
Ktoś przyszedł. Ojciec wrócił do domu w połowie kazania teściowej. Odkąd przeprowadził się do tego domu, Robert zaproponował, żeby zamieszkał z moim ojcem. Robertowi bardzo zależało na moim ojcu, a mój ojciec dbał o Roberta jak o własnego syna. Nie powiedzieliśmy teściom o tym fakcie. Byli więc zaskoczeni, gdy zobaczyli mojego ojca wchodzącego do domu. Nie mogę w to uwierzyć. Pozwalasz Robertowi opiekować się także twoim ojcem. Zwykle najpierw należy okazać wdzięczność rodzicom męża. Moi teściowie powiedzieli to tak, jakby było to oczywiste, kiwając głowami. Nie wiedziałam, jak zareagować. Doceniam waszą pomoc. Naprawdę? Nigdy nie sądziłam, że ojciec wtargnie do domu, w którym nasz syn się ożenił. Czy opieka nad tobą nie rani twojej dumy? No cóż. Tak. Mój ojciec odpowiedział uśmiechem i dwuznaczną odpowiedzią. Jego postawa jeszcze bardziej zirytowała moich teściów. Tato, mamo, jak znaleźliście to miejsce? Robert, który wrócił wcześniej do domu z powodu kolegi, stał przy wejściu do salonu i wściekle krzyczał. Podczas gdy Robert otwarcie okazywał swoją złość, moja teściowa reagowała spokojnie. Ponieważ nie mogliśmy uzyskać od ciebie żadnych informacji, musieliśmy wynająć detektywa. To było kosztowne. Musisz za to zapłacić. Nie ma mowy, żebym mogła za to zapłacić. Mówiąc to, Robert podszedł do mojej teściowej ciężkimi krokami i chwycił ją mocno za ubranie. Następnie zmusił ją do wstania, wyciągnął z pokoju i wyprowadził na zewnątrz. Przestań. To boli. Co ty wyprawiasz? Robert, nie widzisz, że mama cierpi? Przestań. Teściowa krzyczała w niebogłosy, a za jej głosem słychać było gniewne okrzyki teścia. Jednak Robert, nie bacząc na to, zaprowadził ją do wejścia i wypchnął z domu. Nigdy więcej nie stawiaj stopy w tym domu. Zamierzam zerwać nasze więzi. Czy to sprawka Ginny? Co z niej za synowa? Giną nie ma z tym nic wspólnego. To moja decyzja. Proszę, wyjdź. Podczas gdy moja teściowa wciąż coś krzyczała, Robert zagroził, że wezwie policję, a ona niechętnie się rozeszła. Potem Robert przyszedł przeprosić mnie i mojego ojca. Jest mi naprawdę przykro, że w ogóle wynajęli detektywa. Nie podjąłem też odpowiednich działań wobec ciebie. Nie, to nie twoja wina. Rozumiem jednak, że jesteś wspaniałą osobą. Zjedzmy razem kolację. Ojcze, doceniam to.
Robert powtórzył słowa wdzięczności i rozmawiał z moim ojcem ze łzami w oczach. Tego wieczoru cała nasza trójka miło spędziła czas przy wspólnym posiłku. Po rozmowie postanowiliśmy zrealizować pewien plan. Myślałem, że moi teściowie odwiedzą nas następnego dnia, ale mijały tygodnie, a oni się nie pojawiali i wydawało się, że nasze życie nadal jest spokojne. Potem, miesiąc po śmierci mojego ojca, kiedy Robert i ja wracaliśmy z krótkiej wycieczki, zadzwoniła moja teściowa. Jestem przed domem. Otwieraj szybko. Zdezorientowana odpowiedziałam, że wracamy do domu, więc proszę poczekaj. Pospieszyliśmy z mężem do domu, ale przed domem nikogo nie było. Czując, że to dziwne, postanowiliśmy udać się w inne miejsce. Mamo, co ty robisz? Przed nami byli przeprowadzający się, ładujący pudła i moi teściowie. Teściowa spojrzała na mnie zaskoczona i kontynuowała wydawanie poleceń przeprowadzającym. Jesteś uciążliwy. Proszę, nie wchodź do czyjegoś domu bez pozwolenia. Jesteś bezczelny. Otwórz szybko drzwi. Mój teść powiedział to i sięgnął po moją torbę. Przytuliłam torbę i odsunęłam się. Widząc to, moja teściowa roześmiała się szyderczo i mówiła dalej. Obcy powinni szybko wychodzić, hektarów hektarów. Na słowa teściowej byłam tak oszołomiona, że nie byłam w stanie nic odpowiedzieć. Jednak słysząc to, Robert był wyraźnie wstrząśnięty i drżał. Mamo, nie wiesz. Co? W tym momencie pomyślałam, że to właściwy moment, by powiedzieć prawdę. Zdeterminowana postanowiłam skonfrontować moją krzyczącą teściową z prawdą. To mój dom, wiesz? Co ty mówisz, czy to nie dom, który kupił Robert? Jak bezwstydna możesz być? Teściowa spojrzała na mnie z zakłopotaniem i zgromiła wzrokiem. Kiedy spojrzałam na Roberta, wziął głęboki oddech i zaczął mówić. To jest dom Ginny. Ja tu tylko nocuję. Właściwie to niedawno przeprowadziliśmy się w pobliże i teraz Giną używa tego miejsca jako swojego biura. Robercie, czy Giną cię szantażuje? Biedactwo. Nie ma potrzeby tak oczywistych kłamstw. Wiem, że Giną jest tylko gospodynią domową. Co? Robert spojrzał na moją teściową z zaskoczonym wyrazem twarzy. Była wściekła, wierząc, że mam na niego jakiś wpływ. Ale najbardziej zdenerwowało ją założenie, że jestem tylko gospodynią domową. Jak to Giną jest tylko gospodynią domową? Giną prowadzi agencję ubezpieczeniową. O czym ty mówisz?
Zawsze jest w domu. A jednak zawsze wychodzi do spa lub po prostu dobrze się bawi. Ostatnio była nawet z jakimś obcym mężczyzną w eleganckiej restauracji. To haniebne. Dziwny mężczyzna, o którym wspomniała, był prawdopodobnie moim partnerem biznesowym. Niedawno stary klient mojego zmarłego ojca skontaktował się ze mną, aby powspominać podczas lunchu. To był lunch w hotelu. Pierwotnie Robert miał dołączyć, ale miał pracę i skończyło się na tym, że poszłam sama. Oczywiście omawialiśmy też nowy plan ubezpieczeniowy, więc nie była to całkowicie prywatna sprawa, a Robert zgodził się na to wcześniej. Gdyby wynajęli detektywa, powinni wiedzieć, że po lunchu wróciłam do domu sama. Mimo to powodem, dla którego tak definitywnie mnie oskarżają, musi być to, że chcą nas rozdzielić. Ta osoba jest również klientką Ginny. Po prostu nie mogłem do niej dołączyć tego dnia, bo miałem pracę. Czasami jademy razem posiłki. Robercie, jesteś oszukiwany. Jeszcze nie jest za późno, by zacząć od nowa. Znajdź młodszą żonę i miej dzieci. Nie wyobrażam sobie małżeństwa z kimkolwiek innym niż Giną, a poza tym i tak nie mógłbym mieć dzieci z nikim innym. Co masz na myśli? Zarówno moja matka, jak i teść byli oszołomieni jego wybuchem, a ja zastygłam w bezruchu, nie mogąc pojąć, co się dzieje. Ani Robert, ani ja nie przechodziliśmy żadnych testów płodności. Unikaliśmy ich, ponieważ gdyby któreś z nas miało problem, doprowadziłoby to do niepotrzebnego obwiniania. Kilka lat temu, gdy miałam długotrwałą gorączkę, lekarz zalecił mi wykonanie pewnych badań, które potajemnie przeszłam. Wyniki wykazały, że jestem biologicznie niezdolna do posiadania dzieci. Martwiłem się, że jeśli powiem o tym Ginie, może mnie zostawić. Nigdy bym cię nie zostawił tylko dlatego, że nie możemy mieć dzieci. Wiem, ale nie mogłem powstrzymać niepokoju. Słysząc to, instynktownie mocno objęłam Roberta. Robert odwzajemnił uścisk. Przyrzekłam sobie, że od teraz będę go jeszcze bardziej kochać. Jak to nie możesz mieć dzieci? Jesteś wadliwy? Oszukiwałeś nas przez cały ten czas. Moi teściowie nadal besztali Roberta, jakby mnie tam nie było. Robert spojrzał na nich chłodno. Zawsze mówiłem, że nie jestem waszym narzędziem. To nie w porządku, gdy rodzic nazywa swoje dziecko wadliwym. Co jest złego w nazywaniu wadliwym czegoś, co jest wadliwe? Złość mojej teściowej była ewidentna, gdy chwyciła Roberta za ubranie i stanęła z nim twarzą w twarz. W tym momencie Robert cicho wymamrotał imię mężczyzny. Słysząc to imię, moja teściowa straciła kolor na twarzy i natychmiast puściła Roberta. Kto to jest? Tak się zastanawiam, wyglądający na zdezorientowanego teść był zdezorientowany, a teściowa nie mogła dłużej ukrywać swojego wzburzenia.
Robert spokojnie odpowiedział, to jest imię mojego faktycznego biologicznego ojca. Co? O czym ty mówisz? Ja jestem twoim ojcem. Do niedawna sam o tym nie wiedziałem. Tak jak wy kiedyś wynajęliście detektywa, ja zrobiłem to samo. Wyniki były dość szokujące. Gdy Robert to mówił, bawił się smartfonem i pokazał ekran mojemu teściowi. Twarz mojej teściowej już zbladła. Na widok ekranu twarz mojego teścia poczerwieniała ze złości i zaczął drzeć. Chcesz powiedzieć, że mnie zdradziłeś? Ten człowiek jest prawdziwym ojcem Roberta. Przez pięćdziesiąt lat to nie tak. Jak to nie? Są zdjęcia, na których się obejmowaliście. Jak to wyjaśnić, ignorując głośną kłótnię, która wybuchła między moimi teściami, Robert i ja poinstruowaliśmy przeprowadzających się, aby przenieśli ich rzeczy do pobliskiego magazynu, chociaż była za to dodatkowa opłata. To moi teściowie mieli zapłacić, ponieważ to oni spowodowali tę sytuację. To naturalne, że poniosą część kosztów. Rany, więc wychowuję czyjeś dziecko? Myśl o wydawaniu pieniędzy na kogoś, kto nie jest nawet moją krwią, kogoś wadliwego, przyprawia mnie o dreszcze. Robert, weź na siebie odpowiedzialność i wspieraj mnie. Co? Nie ma mowy. Dlaczego nie? Ty też masz obowiązek. Kiedy mój teść próbował rzucić się na Roberta. Robert delikatnie odepchnął go na bok i uśmiechnął się. Tym, który powinien wziąć odpowiedzialność, jest tylko moja mama. Ja zostałem tylko sprowadzony na ten świat. Poza tym, nie płaciliście za moje liceum czy studia. Od liceum utrzymuję się z pracy na pół etatu. Jak śmiesz mówić coś takiego? Co mam powiedzieć ojcu, który wziął nawet moje ciężko zarobione pieniądze? Nie mogłam nawet spotykać się z przyjaciółmi, bo byłam zajęta zarabianiem na czesne. Stało się jasne, dlaczego Robert szczególnie gardził ojcem wśród swoich rodziców. Jednak mój teść zachowywał się tak, jakby to było jego prawo. Zadaniem rodziców jest zarządzanie pieniędzmi zarobionymi przez ich dzieci. To samo dotyczy pieniędzy zarobionych przez małżonka dziecka. Jak już mówiłem, nie łączą nas więzy krwi. Mówisz o tym, co jest na papierze. Jeśli tak bardzo chcesz zerwać więzi, to zwróć wszystkie pieniądze, które do tej pory wykorzystałeś. To już zostało spłacone. Wysyłałem pieniądze co miesiąc. Jakie miesięczne przekazy? Powszechnie wiadomo było, że Robert wysyłał pieniądze do domu rodziców. Płacił też więcej niż wymagana kwota, aby moi teściowie nie wtrącali się w nasze życie. Wyglądało jednak na to, że mój teść nie wiedział o tych przelewach. Co miesiąc wysyłałem tysiąc pięćset dolarów. tysiąc pięćset dolarów co miesiąc. Co to jest? Teraz rozumiem. Wszystkie pieniądze, które wysyłałem, zostały zużyte przez mamę i jej kochanka. Co?
Moja teściowa była tak wstrząśnięta, że nie mogła odpowiedzieć. Widząc to, mój teść podszedł do niej i uderzył ją w twarz. Moja zszokowana teściowa spojrzała na niego i krzyknęła ze złością. Co ty mówisz? Powinnaś być wdzięczna, że mężczyzna bez pieniędzy i statusu, taki jak ty, w ogóle się ze mną ożenił. Ten człowiek ma zarówno pieniądze, jak i status. Im mniej myślałam o rozwodzie, tym bardziej mogłam cieszyć się czasem spędzonym z nim. Pozwoliłam ci nawet wychować jego dziecko. Powinnaś być wdzięczna. To jakiś żart. Zgodziłem się z tobą ożenić, bo powiedziałaś, że jesteś w ciąży. A ja byłem gotów dać się pobić twojemu ojcu. Tak, ale w czym problem? Byłoby mi przykro, gdyby ten człowiek został pobity. W odpowiedzi na to mój teść stracił słowa i stał oniemiały. Właśnie wtedy głośno zadzwonił telefon mojej teściowej. Spojrzała na telefon, jej twarz rozjaśniła się i odebrała słodkim głosem. Cześć, kochanie. Tęskniłaś za mną. Ten słodki ton, którego nigdy wcześniej nie słyszałam, przyprawił mnie o gęsią skórkę. Robert również patrzył na to z niedowierzaniem, ale w kąciku jego ust pojawił się uśmiech. Znaczenie tego wkrótce stało się jasne. Haten, nie kochanie. Jego żona. Jak C E O. O nie! To nieporozumienie. Pełna kwota. Odszkodowanie. Milion. Proszę czekać. Moja teściowa była zdenerwowana przez telefon, ale wyglądało na to, że rozmówca natychmiast się rozłączył, pozostawiając ją w stanie szoku. Robert zaczął się cicho śmiać. Wszystkie zdjęcia i nagrania. Wszystkie już dotarły. Co? To też była twoja sprawka. Chodzi o dzielenie się informacjami. A tak przy okazji, ona nie ma zamiaru go zostawić. Wżenił się w jej rodzinę i od teraz będzie mu ciężko. Ożenił się z jej rodziną. Nie wiedziałeś? Najwyraźniej ma też kilka innych kochanek. Jego żona poprosiła go, aby ograniczył swoje romanse do młodszych kobiet. Może go teraz zbesztać. Hektarów, hektarów. Ma kochanki. Ale powiedział mi, że kocha tylko mnie. Niesiona tą szokującą rewelacją, moja teściowa opadła na fotel. Teść spojrzał na nią z satysfakcją, po czym, jakby uderzony nagłym pomysłem, zaproponował Robertowi. Wiem, że z taką matką jest ciężko, ale zapomnę o tym incydencie. Oddalmy się trochę od niej i zamieszkajmy razem ty, ja i Giną. Giną, pomogę ci później umyć plecy. Trzymaj się z dala od Ginny. Ignorując złość Roberta, mój teść podszedł do mnie. W momencie, gdy jego ręka dotknęła mojego ramienia, chwyciłem ją i rzuciłem go na ziemię. Au!
Co ty wyprawiasz? Podczas gdy mój teść był zdezorientowany tym, co się stało, spojrzałam na niego zimnym wzrokiem. Uczyłem się samoobrony od najmłodszych lat. Przygotowany na nieprzewidywalne sytuacje w pracy. Sprzedaż ubezpieczeń, nawet korporacjom, może wiązać się z nieprzewidywalnymi klientami. Rozpocząłem ten trening jako warunek postawiony przez mojego ojca, kiedy przejąłem firmę i kontynuowałem go nawet po przejęciu firmy, ostatecznie ciesząc się treningiem. Pomyślałem, że działanie przeciwko siedemdziesięciopięcioletniemu teściowi może być przesadą, ale widząc Roberta patrzącego na niego z satysfakcją, poczułem ulgę. Teść zaniemówił z szoku, ale w tym momencie odezwała się moja teściowa. Giną, jesteś naprawdę niesamowita. Zawsze myślałam, że uda ci się coś zrobić w sprawie odszkodowania dla jego żony. Czy mogłabyś je pokryć? Wspólne mieszkanie pomogłoby naszym finansom, a ja pomogę w pracach domowych. Czy rozważałaś adopcję dziecka? Dobrze się nimi opiekuję. Nie ma na to szans. Ten dom, wypełniony wspomnieniami o moim ojcu i Robercie, nie jest dla kogoś takiego jak ty. Dlaczego mam płacić odszkodowanie? Zapłać sam. Mogłem powiedzieć teściowej wprost, co myślę, ponieważ właśnie fizycznie odepchnąłem teścia. Ponieważ nigdy wcześniej nie konfrontowałem się z nią bezpośrednio, początkowo była oszołomiona, ale szybko wpadła we wściekłość. Jak śmiesz tak mówić do matki swojego męża? Powiedziałam już sąsiadom, że się wprowadzamy i zaczęłam już wyburzać ten dom. To prawda. Nie mamy teraz gdzie mieszkać. Więc zamiast niej przyjmij mnie. Co ty mówisz? Jestem twoją prawdziwą matką. To naturalne, że mieszkamy razem. Kiedy mój teść wstał, aby się kłócić, a teściowa go policzyła, Robert spokojnie przedstawił naszą decyzję. Nie będziemy mieszkać z żadnym z was. Postanowiliśmy zerwać więzi. Jak tak dalej pójdzie, wezwę policję. Policję. To oświadczenie spowodowało, że moi teściowie zbładli i wycofali się, kłócąc się przez całą drogę na posterunek. Później moi teściowie się rozwiedli, ale nie mieli środków finansowych na oddzielne życie i nadal mieszkali pod jednym dachem. Mój teść domagał się odszkodowania od mojej teściowej i jej kochanka. Ale musiał też stawić czoła roszczeniom żony kochanka, które ostatecznie się skompensowały. Moja teściowa, z niewielkim doświadczeniem zawodowym i zwyczajem rzucania pracy z powodu drobnych skarg, codziennie zmagała się z trudnościami.
W międzyczasie mój teść ledwo zdołał zarobić wystarczająco dużo dla obojga, ledwo wiążąc koniec z końcem. Kochanek został wyciśnięty do sucha, stracił stanowisko kolejnego prezesa firmy, a teraz przebywał w areszcie domowym. Po pięćdziesięcioletnim romansie jego żona nie była wyrozumiała i zamierzała odebrać mu wszystko, co mogła. Mimo wszystko Robert zaskakująco szybko doszedł do siebie i odzyskał siły. Rodzina kochanki zaproponowała mu przejęcie rodzinnego biznesu ze względu na ich pokrewieństwo, ale Robert złożył dokument zrzekający się dziedziczenia, mówiąc, to dla mnie zbyt duże obciążenie. Czułem, że Robert, który nie lubił konkurencji i wcale nie był chciwy, był jego prawdziwą postacią i chociaż poczułem smutek, byłem z tego zadowolony. Niedawno klient zaoferował mi kota, którego znalazł, a teraz z podekscytowaniem badam kocie wieżę. Kot będzie miał na imię Morin, wybrane ze względu na wspomnienia o moim ojcu i Robercie łowiących razem ryby, a także ze względu na błękitne oczy kota. Robert również wydaje się nieco podekscytowany, nie mogąc się doczekać powitania naszego nowego członka rodziny. Dzwoni dzwonek do drzwi, sygnalizując przybycie klienta. Nadszedł czas na pierwsze spotkanie z naszym nowym członkiem rodziny. Nerwowo kieruję się do drzwi i z powitalnym pozdrowieniem otwieram je. Dziękuję za oglądanie.